Siema, tu Zabol pięć tysięcy, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Serious Sam, Pierwsze Starcie. Dobra, yy... w poprzednim odcinku skończyliśmy właśnie w tym momencie. Tutaj jeszcze taki jeden, o właśnie, ten gostek był. Chyba ten, nie wiem. I ten odcinek będzie dosyć krótki, bo do końca tego poziomu zostało niedużo. A więc pójdę sobie jeszcze do tyłu i jeden sekrecik wezmę. No chyba już wiem jak go... O, co to? A, te debile mnie gonią teraz, no tak. A nie, jeden tam o siedzi. A, gdzie? Jezu, skąd oni się pojawili? Skąd oni się wzięli, bo... Ja muszę wyciszyć, bo za głośno jest. Znowu ty? Mam cię w dupie i idę dalej. No kurza stopa zamknięta. Ech. Próbujemy siłę naszych rakiet. Teraz. W porównaniu z naszymi rakietami do... W porównaniu z rakietami. Ja pierdzielę, co ja gadam? Hmm, jakby to powiedzieć... W kontakcie z naszymi rakietami nie ma szans. O, tak to ujmę. O! Uuu. Coś wylezie, czy nie? Nawet nie wiedziałem, że ten sekrecik tutaj jest. Gdybyśmy nie zawrócili, no to byśmy nie wiedzieli. Dobra. Tu będzie się chyba działo. A więc weźmiemy sobie shotguna i lecimy. Najpierw po nową broń. Oh yeah. Masakra. Spierdzielaj, głupi kamikadze. Uhu. O, ciebie nie widziałem. Kurde. To już jest jeden z tych poważniejszych trochę. Przynajmniej na początku. Plansz. Jakbyśmy grali na wyższym poziomie trudności, no to by była masakra.
Po co ja tym rozwalam? Tak się rzuciłem na tego, tego. Gostka. Ścięty bombardier chyba, czy jak mu tam było. Dobra, lecimy do... jeszcze są. A, K, bum. Już? Wszystko? Dwururka. No to po prostu szukam jakichś sekretów, no nie? Może coś tutaj będzie. O, jeszcze jeden. Ten odcinek jak nagrywam, to nie patrzę nawet na czas. No bo krótki będzie raczej. No! Ile? Mm, jeszcze jeden. Ech. No, wow, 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 wow. Ej, nie, nie, nie. Się przyssa, to już się odessać nie może. A to komar wredny. Jakie w ogóle porównanie. O, tam coś jest. No nie, to... Eee, tutaj jest ogólnie chyba wyjście już. Mm. No, na nogi. Aha. Wow. Nie, no. Znowu żaby. Trzeba trochę pozużywać amunicji w Thompsonie. Na to wygląda. E. Gdzie ja doszłem już? Eee, jeszcze, no, odejdź ode mnie. Won. No i coś mi się to czarno widzi. Czarno widzi. Boże. No, o tym mówiłem. Amunicja się skończyła. Trzeba napierdzielać teraz pistolecikami. Będę przeładowywał, kiedy mam okazję. A, w tej grze akurat są tylko przeładow- przeładowania w pistolecikach, a więc możliwość taka... Wow. Uwaga na tego bydlaka. Ten już jest stary.
No wiem, że oberwałem tak czy siak, ale mniejsza o to. Arachnoid dorosły. No, stary dorosły, jedno i to samo. O. Znowu te dziady. Uwaga, jak, jak tymi bombami rzucacie mi pod nogi prosto. Przynajmniej się staracie rzucać pod nogi, ale wam to nie wychodzi. No i to będzie na tyle z tego odcinka. Zrobimy sobie quick save'a, bo pewnie znając życie wczytam, kiedy będę mm, usiłował wyłączyć nagranie. No więc jeszcze filmik pokażę. To już mi no to jest koniec, tak. I kolejna... Nie wiem, czy to jest kuleczka, czy jakiś amulet, czy coś w tym stylu. To jeszcze kolejny artefakt. O, tak to ujmę. Dobra, ale to jest koniec tego odcinka. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, obserwujcie mój kanał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Let's Play Serious Sam Pierwsze Starcie. Na razie.